Panie Generale, Szanowni Państwo. Zgodnie z kultywowaną od wielu lat tradycją spotykamy się w dniu Strażackiego Święta. Dzień Strażaka to święto funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej i druhów z Ochotniczych Straży Pożarnych. Razem pełnimy służbę na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu, ratując ludzkie życie, zdrowie i mienie. Zgodnie ze słowami naszego strażackiego ślubowania, nawet z narażeniem życia. Systematycznie podnosimy poziom i skuteczność naszych działań ratowniczych poprzez wzrost kwalifikacji ratowników i pozyskiwanie nowoczesnego sprzętu ratowniczego.
Jest to dzień szczególny, w którym czcimy patrona strażaków świętego Floriana i Dzień Strażaka, czyli mamy możliwość podziękowania im za ten trud, który oni codziennie wykonują na rzecz naszego społeczeństwa. Cieszymy się z tego ogromnie, że możemy się spotkać z nimi właśnie w takim uroczystym dniu i wymienić sobie również poglądy na temat przyszłości ruchu strażackiego, strażaków, ochotników Straży Pożarnej. Także mamy tę możliwość spotkania się i przekazania im swoich uwag i podziękowań.
Panie komendancie, na pana ręce nie będę odczytywał, gdyż są ważne kwestie dziękujące i gratulujące z okazji dzisiejszego waszego święta.
Ja również panu generałowi dziękuję w imieniu całej załogi.
Także Roman, dzięki bardzo.
Jest dla nas zaszczytem, że nas pan odwiedził.
Dziękuję.
Panie komendancie, chciałem w imieniu starosty przekazać list gratulacyjny, jak również tą wiązankę kwiatów, która będzie wyrazem podziękowania wszystkim strażakom za ich trud w codziennej pracy.
Dziękuję bardzo.
Panie komendancie, dziękuję bardzo. Proszę. Dziękuję.
4 maja to dzień szczególny dla służby pożarniczej, dla strażaków z Państwowej Straży Pożarnej, także z Ochotniczej Straży Pożarnej. To wielkie święto i możliwość uhonorowania ich ciężkiej służby ratowniczej. Otrzymujemy w dniu dzisiejszym odznaczenia, a także awanse na wyższe stanowiska służbowe i wyższe stopnie służbowe.
Dzień Strażaka jest okazją do wyróżnienia strażaków, m.in. w formie awansowania na wyższe stopnie służbowe i odznaczenia. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji nadał 27 kwietnia 2010 roku brązową odznakę Zasłużony dla Ochrony Przeciwpożarowej Zdzisławowi Szymańskiemu, synowi Bolesława.
Ku chwale Ojczyzny.
Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali Mirosław Pająk, syn Jana, Michał Baran, syn Marka. Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został Robert Wujek, syn Józefa. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został Rafał Franczak, syn Mariana.
Starszego ogniomistrza, złoty medalist pożarnictwa. Dziękuję za służbę, gratuluję, życzę sukcesu.
Każde spotkanie przy takich uroczystościach pozwala nam podziękować Wam za to, co czynicie dla całego społeczeństwa powiatu tomaszowskiego, dla naszego miasta, dla wszystkich gmin. Waszej pracy nie da się przecenić. Wykonujecie ją zawsze na czas, wtedy kiedy potrzeba. Wykonujecie ją wzorowo i wykonujecie ją tam wszędzie, gdzie tego potrzeba. Z okazji dzisiejszego święta chciałem w imieniu władz powiatu tomaszowskiego serdecznie pogratulować przede wszystkim wyróżnionym i odznaczonym, pogratulować wszystkim tym, którzy uzyskali awanse na wyższe stopnie. Dobrze to świadczy o waszych dowódcach, o waszych przełożonych, że pamiętają również o tym, że trzeba nagradzać za waszą pracę i awansować w odpowiednim czasie na wyższe stanowiska służbowe.
I chciałbym Wam również pogratulować i życzyć, aby nie tylko od święta, ale z każdym dniem codziennym, aby każda Wasza praca była wysoko oceniana przez społeczeństwo.
Chcę pogratulować dzisiaj wszystkim tym, którzy zostali w sposób jakiś wyróżnieni medalami zasługi dla pożarnictwa, jak i też medalami z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, waszymi medalami resortowymi.
Z dniem 4 maja 2010 roku wyższe stopnie służbowe w korpusie aspirantów otrzymali starszy aspirant Marek Dróżdż, syn Jana, stopień aspiranta sztabowego. Aspirant Wiesław Bernaciak, syn Tadeusza, stopień starszego aspiranta. Młodszy aspirant Marek Owczarek, syn Czesława, stopień aspiranta. Młodszy aspirant Radosław Klich, syn Władysława, stopień aspiranta. Młodszy aspirant Marcin Kapiec, syn Janusza, stopień aspiranta.
Chwała Ojczyźnie.
Z dniem 4 maja 2010 roku wyższe stopnie służbowe w korpusie podoficerskim otrzymują ogniomistrz Arkadiusz Pluta, syn Mariana, stopień starszego ogniomistrza. Młodszy ogniomistrz Tomasz Lula, syn Jana, stopień ogniomistrza. Młodszy ogniomistrz Andrzej Maciński, syn Władysława, stopień ogniomistrza. Młodszy ogniomistrz Andrzej Dębowski, syn Józefa, stopień ogniomistrza. Młodszy ogniomistrz Paweł Twardowski, syn Tadeusza, stopień ogniomistrza. Starszy sekcyjny Paweł Hachuła, syn Henryka, stopień młodszego ogniomistrza.
Sekcyjny Dawid Wojciechowski, syn Hieronima, stopień starszego sekcyjnego. Sekcyjny Wiktor Grad, syn Tomasza, stopień starszego sekcyjnego. Sekcyjny Karol Ostrowski, syn Andrzeja, stopień starszego sekcyjnego. Sekcyjny Michał Gąsieniec, syn Wacława, stopień starszego sekcyjnego. Sekcyjny Michał Batorski, syn Stanisława, stopień starszego sekcyjnego. Sekcyjny Apoloniusz Sosnowski, syn Jerzego, stopień starszego sekcyjnego. Wyższe stopnie służbowe otrzymują: strażak Dominik Hubka, syn Ryszarda, stopień starszego strażaka. Strażak Radosław Gierach, syn Grzegorza, stopień starszego strażaka. Strażak Mariusz Błoch, syn Mariana, stopień starszego strażaka.
Chciałem Wam podziękować w imieniu całej kawalerii za Wasz trud, a jednocześnie jestem pod wrażeniem Waszej odwagi, ale i rozwagi, Waszych szybkich decyzji, ale mądrych decyzji. Gratuluję Wam, że potraficie i z wielkim sercem angażujecie się do wszystkich akcji, od tych najdrobniejszych do najbardziej skomplikowanych kończąc.
Chciałbym w imieniu tutaj swoim i mieszkańców gminy Rzeczyca, jak i również tu w imieniu kolegi Czarka, mieszkańców gminy Inowłódz, chciałbym Wam po tak zwanym jak chłopsku podziękować za codzienną pracę, za codzienny trud i za waszą determinację i wyzwania, które stoją przed Wami.
Zawsze rzeczywiście na Was można liczyć i nie spotkaliśmy się ze strony władz powiatu, mieszkańców powiatu tomaszowskiego, żebyście odmówili jakiejkolwiek pomocy, zarówno tej służbowej, ale również tej pomocy pozasłużbowej, którą niesiecie na co dzień w swoich środowiskach. Z tego miejsca i z tej okazji chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, każdemu z osobna i wszystkim razem i życzyć, aby Wasze rodziny również miały zadowolenie z Waszej pracy.
Najlepsze życzenia dla wszystkich funkcjonariuszy Straży Pożarnej i pracowników. W tym uroczystym, świątecznym dniu proszę przyjąć również gratulacje z dotychczasowych osiągnięć. Życzę wiele konsekwencji i wytrwałości w realizacji zadań w służbie dla umacniania bezpieczeństwa przeciwpożarowego. Z całego serca życzę dalszych sukcesów pełnionej trudnej misji dla dobra społeczeństwa i chwały Tomaszowskiej Straży Pożarnej.
Dużo szczęścia, by zawsze ono towarzyszyło Panu i Pańskim podwładnym niezmiennie, aby ta trudna służba była dla Was zawsze źródłem satysfakcji oraz powodem do dumy dla Was i Waszych rodzin.
Tej również okazji chciałem złożyć na ręce druha prezesa Tadeusza Citowskiego również podziękowania na ręce za pracę druhów ochotników. Panie prezesie, nieoceniona pomoc, którą druhowie wykonują przy każdych uroczystościach organizowanych przez powiat. Mam nadzieję, że ta drobna wiązanka kwiatów będzie wyrazem naszego szacunku dla druhów ochotników.
Ja chciałbym w imieniu Strażaków Ochotników tak powiatu tomaszowskiego, jak i mogę powiedzieć województwa łódzkiego podziękować druhom z Państwowej Straży Pożarnej za wieloletnią, <clears throat> przyjazną, dobrą współpracę. Ta dobra współpraca jest wyrazem zrozumienia naszego powołania. Wy czynicie to w sposób zawodowy, my ochotniczy. Ale biorąc takie statystyki, jakie, to my też mamy poważny udział w tym niesieniu pomocy ludziom.
Chcę Wam z całego serca życzyć tyle samo powrotów do domu, ile wyjść. Życzyć Wam, aby na co dzień nie opuszczało Was Wasze strażackie szczęście.
Życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję, dziękuję bardzo.